No siema, witamy Was na początku naszej wyprawy. Jesteśmy już w Zakopanem, jest godzina 6 rano, przyjechaliśmy właśnie polskim busem. Teraz będziemy czekać mniej więcej do godziny 8, aż przyjdzie po nas Magda, żebyśmy mogli udać się do szkoły, która jest na ulicy Słonecznej. No i od tego zaczniemy naszą wyprawę, wypakujemy plecaczki, no i dzisiaj zdobędziemy Gubałówkę i pozwiedzamy sobie Zakopane. Znajdujemy się właśnie na cmentarzu komunalnym w Zakopanem, gdzie udało nam się odnaleźć grób założycieli polskiego skautingu, czyli Olgi i Andrzeja Małkowskich. To bardzo ważna chwila dla nas. Cieszymy się, że mieliśmy okazję przybyć tutaj i przede wszystkim zobaczyć to miejsce, gdzie tutaj spoczywają ojcowie tego ruchu, który pozwolił nam też na to, żeby przyjechać tutaj do tego Zakopanego. Jak widać, grób leży na tle pięknych gór. No i chyba często jest odwiedzany przez harcerzy, tutaj widać różnego rodzaju emblematy.
Dobra, jesteśmy w drodze na Gubałówkę, jest strasznie gorąco, że aż ściągnąłem spodnie i idę w majtkach. Dosłownie 50 stopni w cieniu, idziemy czarnym szlakiem. No ciężka trasa, ciężka, ale damy radę, jakoś to będzie i spoko. No, nie wiem, co jeszcze powiedzieć, damy radę.
Witam na Gubałówce, właśnie tutaj dotarliśmy. Pot zrosił czółko i plecki, umieramy tak w sumie. Chodziliśmy czarnym szlakiem, który nie był jakoś zbytnie miły, ale daliśmy radę. Tutaj bardzo ładne widoki i góry, i inne ciekawe rzeczy.
Siemanko, schodzimy właśnie z Gubałówki, mamy tutaj, jak widać, bardzo piękne widoki, tam na górze również. Zając zaraz będzie strzelał z procy.
Właśnie zeszliśmy z Gubałówki, kupiliśmy sobie grillowane oscypki. Ba, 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 bardzo dobre.
Przepyszne, grillowane, najlepsze.
Polecam.
Siemanko, jesteśmy właśnie w drodze na skocznię, na Wielką Krokiew. Cieszymy się, że nie poszliśmy przez miasto, bo jest bardzo gorąco, tak to przynajmniej zażyliśmy trochę cienia, ale mimo wszystko zatrzymaliśmy się nad pięknym strumykiem. Woda bardzo, bardzo zimna, kamienie bardzo ostre, bolą nas stopy, no ale to nie przeszkadza w tym, żeby się trochę popluskać, prawda? Tutaj Melon zrobi parę fajnych ujęć.
No woda jest bardzo przyjemna, można się oświeżyć, umyć sobie paszki, mordkę, także ogólnie bardzo fajnie, że taki strumyk.
Skocznia narciarska. Wielka Krokiew imienia Stanisława Marusarza. Mieliśmy tam pójść. Mieliśmy. Wiecie, skoki narciarskie, prawie sport narodowy. Bilety miały być po piątce. Niestety, bez naszej wiedzy cena została podniesiona do 7 zł, przez co nie mieściła się już w kosztorysie. A co za tym idzie, nie mogliśmy odwiedzić skoczni. Ogarnął nas wielki smutek, no ale trudno.
No,
Jesteśmy właśnie w restauracji Chatka Puchatka, którą przez przypadek znaleźliśmy obok Krupówek.
bardzo dobre żarcie, tutaj jemy kwaśnicę i pierś kurczaka, a chłopaki jedli barszczyk i teraz wcinam schabca.
No, bardzo się cieszymy, że znaleźliśmy to miejsce, bo nie było nic ciekawego na trasie naszej ze skoczni.
Tak. Głośniej.
Dołączyłem do ekipy, do wyprawy nagrywam. Kasprowy Wierch.
Lecimy.
Chce nam się spać?
Nie, ale no zaczynamy podbój Kasprowego Wierchu, nie?
Jedziemy autobusem do Kuźnic teraz. I widzimy się w trasie.
No, jesteśmy w trasie drugiego dnia, zbliżamy się do hali gąsienicowej, już coraz bliżej ostatecznego ataku na Kasprowy Wierch. Pogoda jest super, pomimo tego, że jest godzina 8 z hakiem. Jest ładnie, słonecznie, wieje delikatny wiatr, wchodzi się całkiem fajnie. Jak widać w Tatrach leży śnieg, mimo tego, że mamy 20 kilka stopni, leży tutaj jeszcze śnieg. Mamy nadzieję, że na niego natrafimy. Za chwilę robimy sobie śniadanko, no i atakujemy Kasprowy.
Tak.
Na pewno mnie nie będzie słychać, ale jesteśmy właśnie na Kasprowym Wierchu. Naszej wyprawy, prawie 2000 metrów. Zobaczcie te widoki dookoła. Wiatr nas jest, ale jest zajebiście. Ale tragicznie.
Kopa Kondracka, fajna górka, 2005 metrów. Nie spodziewaliśmy się, że będzie aż taka wysoka, no ale co, przyjemna niespodzianka. Trochę na górze wieje, niektórym jest zimno, ubieraliśmy się trochę bardziej. Melon tutaj kameruje, prawda, piękny widok, tam widać w oddali trochę śniegu. No i co, stąd zmierzamy już prawie bezpośrednio na Giewont.
Ostatni element już naszego dzisiejszego wspinania. Jesteśmy już na łańcuchach pod Giewontem. Straszna kolejka nam się trafiła, bo przed nami wspinają się i emeryci, i dzieci, dlatego dane nam było nieco postać. Jak widzicie, już jesteśmy naprawdę wysoko, zostały nam ostatnie metry, no ale ten czas się wlecze. Tu za chwilę będzie widać już pryszcz na nosie Giewonta, czyli ten wielki krzyż, bardzo popularny z nim kojarzony. No co, wspinamy się. Jak będziemy na górze, nagramy coś nowego.
O, dotarliśmy na Giewont. Tutaj widać wielki krzyż. Wieje znowu wiatr, strasznie okropnie. Tam widać.
Yeah.
Dawaj dalej.
Dymek wypada ci piona. No, ale tak już właśnie dobiega koniec naszego wyjazdu. Wszyscy jesteśmy zmęczeni, jak nie wiem. Tutaj się ważą. Tutaj robimy sobie kanapki na drogę. No i zaraz wyjeżdżamy. Jesteśmy strasznie zmęczeni. I nie wiem, co jeszcze powiedzieć.
Pokaż tylko opaleniznę.
O właśnie, dymek spalił się wczoraj na trasie. Obróć się do słońca. I... No. Tak to mniej więcej wygląda.
Siedzimy teraz w polskim busie, jedziemy już z Katowic do Opola, gdzie zakończyła się nasza wyprawa, rozejdziemy się do domów. Jest dość wygodnie, ale siedzenia już palą, łódeczki też palą po wczorajszej wyprawie. Nie polecamy nie smarować łódeczek, jak się idzie w góry, to jest do rozważenia. Dobrze, tam teraz nie idzie kot, bo tam jakieś państwo jechało z kotem, tak mam uczulenie na koty, ale
Stara wiedźma.
powiedziałem kulturalnie bardzo kilka słów i mam nadzieję, że do nich to dotarło, bo koty są zabronione, tak było w regulaminie, czytałem przed chwilą też, żeby im pokazać. Ogólnie wyprawa na plus. Wydaje mi się, że wszystkim się podobało, cele wszystkie zostały zrealizowane, czy prawie wszystkie, ale mi się podobało chyba, no.
I jedno zadanie na przewodnika mniej.
Polecamy, dziękujemy, do widzenia.
Dobra, i tym oto sposobem pożegnamy się już z wami z naszej wyprawy do Zakopanego. Po kolei każdy pomacha i powie do was trzy słowa.
Trzy słowa.
Hej.
Ahoj!
Cześć.
Siema, było fajnie.
Zarobiście, polecam Tatry.
Mam kamień w bucie.
Pozdro dla kumatych i wariatów.
Mojo ciekło, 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 mojo ciekło.